Moje obawy przed rozpoczęciem korzystania z systemu włosów HairAgain były dosyć spore, natomiast jak się okazało niepotrzebne. Jestem zadowolony, moje kompleksy związane z włosami zmniejszyły się, a właściwie zniknęły. Moje odczucia na tę chwilę są pozytywne i jestem przekonany, że takie też zostaną. Włosy HairAgain a faktycznie spełniają swoją rolę w każdych warunkach, bez względu na warunki nawet pogodowe. Można korzystać z systemu zarówno kiedy wieje wiatr, kiedy jest upał. Pogoda naprawdę nie ma znaczenia, włosy zachowują się naturalnie, normalnie, a tak jak swoje własne. Mogę każdemu polecić korzystanie z usług kliniki, zwłaszcza jeżeli ktoś ma obawy podobnie jak ja, a proszę się tych obaw pozbyć, bo naprawdę są one niepotrzebne.